Duchu Święty, pragniemy zatem trzymać się mocno tego słowa życia i jawić się jako źródło światła w tym zepsutym świecie, w tym świecie, który sprzeciwia się samemu Stwórcy. Dzięki Twojej mocy, Duchu Święty, trzymając się tego słowa, które otrzymujemy, chcemy jawić się jako te źródła światła, więc bądź naszym światłem i rozświetlaj, Duchu Święty, wszystkie ciemności, które zalegają w tym świecie i w naszym życiu duchowym. Gdzież jest o śmierci Twoje zwycięstwo? Gdzież jest o śmierci Twój oścień? Zwycięstwo pochłonęło śmierć, czyli Jezus pokonał śmierć. I dlatego możemy dzisiaj też wykrzyczeć w Dzień Pański, w Dzień Zmartwychwstania: gdzież jest o szatanie Twoje zwycięstwo? Gdzież? Ty lubisz się pokazywać, Ty lubisz pokazać swoją moc, ale wiesz dobrze, że przegrałeś, bo Chrystus zwyciężył. I dlatego my dzisiaj chcemy też krzyczeć: gdzież jest o śmierci Twoje zwycięstwo? Gdzież o szatanie Twoje zwycięstwo? Zostałeś upokorzony. Bogu niech będą dzięki za to, że dał nam odnieść zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Powiedzmy tak razem. Bogu niech będą dzięki. I możemy z przekonaniem mówić wraz ze świętym Pawłem: jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Właśnie. Co jakiś czas, żebyście nie usnęli, to będę tak mówił, będę sprawdzał waszą czujność. Jak powiem, jeżeli Bóg z wami, to wiecie, co macie odpowiedzieć. Zobaczymy, ile wytrwacie.
Więc mamy zwycięstwo. Zwycięstwo jest po naszej stronie i tak naprawdę przychodząc tutaj, my chcemy zaczerpnąć mocy samego Jezusa i chcemy pokazać Jezusowi, że nam zależy na tym zwycięstwie, Jego zwycięstwie. Dlatego naprawdę z całego serca mogę powiedzieć, jako kapłan i ojciec Marcin Paulin, który jest z nami, jako też wojownik Maryi, może powiedzieć też pewnie to, jako kapłani, dobrze, że tutaj jesteśmy. Dobrze, że tutaj jesteście, że odpowiadacie na to zaproszenie w tym zwycięstwie Jezusa Chrystusa, by mieć udział w Jego zwycięstwie. Bo jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam, jeżeli Bóg jest z nami? Tylko pytanie jest takie, czy my w to wierzymy, czy my rzeczywiście wierzymy w moc Jezusa, czy może za bardzo gdzieś wpadamy w jakiś rozpacz, zwątpienie z powodu tego, co się dzieje w świecie, załamujemy ręce, bo przyszedł 2 lata temu COVID, jakaś wojna z wirusem, teraz gdzieś kolejna wojna dotyka ludzkość i gdzieś pewnie na nas też to wpływa, bo ludzie jako Polacy potrafią to pokazać, że wybuchła wojna, wpadają w lęk i w panikę i ustawiają się kolejki po paliwo. Pytanie teraz, po co ci to paliwo, żeby na koniec świata wyjechać? No ale zobaczcie, to jest mentalność nas ludzi. Kolejki po paliwo i drugie, wiecie gdzie? Do bankomatów, żeby pieniądze wybrać. Ale to pokazuje, czym żyje człowiek współczesny. Czy ty żyjesz zwycięstwem Jezusa, czy żyjesz tą porażką, co się dzieje w świecie, tym działaniem diabolicznym, które jest. Teraz możesz sobie odpowiedzieć na pytanie, jak zareagowałeś, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie. Czy miałeś w sobie takie lęki, takie niepokoje i zacząłeś po ludzku działać? Jeżeli Bóg z nami, i teraz jako chrześcijanie, jako ludzie walki, bo my jesteśmy walczący duchowo, mocą Jezusa, mamy być do tego przekonani, że my jesteśmy po stronie Pana Boga i tak naprawdę Bóg za nas walczy, jeżeli my tego chcemy, jeżeli Mu na to pozwalamy i na to dopuszczamy. Bo możemy Mu związać ręce i możemy działać po swojemu.
Zobaczcie, to nie przypadek, że dzisiaj w ósmą niedzielę zwykłą, nie ma przypadków zresztą, ani jak słowo do nas mówi, także liturgia słowa, teksty mszalne i mamy tak zwaną kolektę, czyli modlitwę zbierającą wszystkie modlitwy, modlitwę przed liturgią słowa. Wszechmogący Boże, spraw, niech pod Twoimi rządami dzieje świata toczą się w pokoju, a Twój Kościół niech bez przeszkód Tobie służy. Nic lepszego nie dostaliśmy teraz i to będzie wybrzmiewało dzisiaj, w całą niedzielę, na całej kuli ziemskiej, w naszym Kościele katolickim. Taka modlitwa, która ma przynieść owoce konkretne. Pytanie, czy w to wierzymy, żeby pod rządami Pana Boga dzieje świata toczyły się w pokoju. Bóg przychodzi dać nam pokój. On mówi, pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie tworzą serca wasze, ani się nie lękają. Więc jak jest? Czy rzeczywiście wierzę w moc Jezusa i się nie lękam, Jemu ufam? Czy jestem takim człowiekiem miotanym falami, taką marionetką na wietrze, tak jak świat zawieje, a tak naprawdę sam diabeł jak zawieje, bo tak mu się spodoba. Najpierw COVID, jeszcze wcześniej coś tam, teraz taka wojna i nie dziwcie się, że jeszcze coś wymyśli po drodze, bo on jest inteligentną bestią. I my będziemy się jeszcze aż do śmierci przekonywać, jak diabeł potrafi działać. Tylko jest przegrany. Jego czas już jest krótki i dlatego się wścieka, bo wie, że jest przegrany. Święci niejednokrotnie dawali taki obraz szatana, który jest jak taki pies na uwięzi, który potrafi mocno szczekać, a tak naprawdę nic złego ci nie zrobi. Mocno cię może przestraszyć, mocno może cię zwieść z tej właściwej drogi. Sięgnijmy do słów, kiedy mamy taką noc walki o błogosławieństwo dla Polski, to sięgnijmy do słów szczególnego takiego Polaka, sługi Bożego, kardynała Augusta Hlonda. I on daje nam takie słowa. Polska nie zwycięży bronią, ale modlitwą, pokutą, wielką miłością bliźniego i różańcem. Trzeba ufać i modlić się. Jedyną broń, której Polska używając odniesie zwycięstwo, jest różaniec.
On tylko uratuje Polskę od tych strasznych chwil, jakimi może narody będą karane za swą niewierność względem Boga. Polska będzie pierwsza, która dozna opieki Matki Bożej. Maryja obroni świat od zagłady zupełnej. Całym sercem wszyscy niech się zwracają z prośbą do Matki Najświętszej o pomoc i opiekę pod jej płaszczem. Nastąpi wielki triumf serca Matki Bożej, po którym dopiero zakróluje Zbawiciel nad światem przez Polskę. Pytanie, czy w to wierzymy? No tak, można powiedzieć, przecież to nie są słowa objawione, tutaj nie muszę w to wierzyć, ale są to pewne słowa, pewne proroctwa, gdzie można dawać wiarę w to, co Bóg chce uczynić z nami, jako z Polakami. My zwyciężymy mocą samego Boga, modlitwą, pokutą, wielką miłością bliźniego i różańcem. I trzeba ufać, jak mówi kardynał August Hlond. I mówi dalej, jesteśmy świadkami zaciętej walki między państwem Bożym a państwem szatana. Wprawdzie walka ta stale się toczy bez zawieszenia broni, walka najdłuższa i najpowszechniejsza. Dziś jednak na naszych oczach toczy się ona tak zawzięcie jak nigdy. Z jednej strony odbywa się zdobywczy pochód Królestwa Chrystusowego, z drugiej zaś strony ciąży nad światem łapa szatana, tak zachłannie i perfidnie, jak to jeszcze nigdy nie bywało. Nowoczesne pogaństwo, opętane jakby kultem demona, odrzuciło wszelkie idee moralne, wymazało pojęcie człowieczeństwa, upaja się wizją społeczeństwa, w którym już nie rozbrzmiewa imię Boże, a w którym pojęcie religii i moralności chrześcijańskiej są wytępione bezpowrotnie. Wynik tej rozgrywki pomiędzy państwem Bożym a państwem szatana nie nastręcza wątpliwości. Kościół ma zapewnione zwycięstwo, bo bramy piekielne nie przemogą. Chodzi tylko o to, by każdy człowiek rzucił szalę tego zwycięstwa, zasługę swego moralnego czynu.
Od nas zależy, by godzinę triumfu przyspieszyć. Każdy z nas w tym boju ma wyznaczone stanowisko. Kto na swoim posterunku nie daje z siebie wszystkiego, jest zdrajcą sprawy Bożej i naraża na niebezpieczeństwo innych. Kto zaś z tej walki z wygodnictwa się usuwa, jest dezerterem z szeregów oficerskich Chrystusa. Więc pytanie, czy jesteśmy na straży? Czy jesteśmy w szeregach Chrystusa jako Jego wojownicy, jako Jego żołnierze? Czy walczymy duchowo mocą samego Jezusa? Bo jeżeli Bóg z nami, wierzysz, siostro, bracie? Czy wierzysz rzeczywiście? Czy wierzysz, że Pan Bóg chce dokonać wielkich dzieł, kiedy żyjemy w Kościele Świętym, bo Kościół ma zapewnione zwycięstwo? Wiecie co, mi się właśnie tak nasuwa taka myśl z tym Kościołem. Jest taki problem mały i może wśród was są takie osoby, nie chcę nikogo osądzać, bo jak mamy dzisiaj w Ewangelii, przecież musimy patrzeć na swoje, prawda, czyny i zło, bo czasem tak jest, albo często tak jest, że widzimy drzazgę w oku brata, ale belki we własnym oku nie dostrzegamy i wtedy jesteśmy takimi obłudnikami. Ale jest problem, bo rzeczywiście, jeżeli my chcemy doświadczać pokoju na tym świecie i chcemy żyć w pokoju, to wiecie, gdzie to się wszystko zaczyna? Właśnie wypływa z Chrystusa w Kościele Świętym, czyli wypływa z tej jedności w Kościele. Jeżeli my się nie będziemy trzymać razem jako Kościół, nie będzie żadnego pokoju w Polsce. Jeżeli nie będzie jedności i posłuszeństwa Kościołowi Świętemu, nie będzie zwycięstwa w Polsce. Od tego trzeba zacząć. I kardynał August Hlond nam pokazuje to w tych słowach. Jak jest z tym podejściem do Kościoła dzisiaj? No przeróżnie to jest. Tydzień temu, bo jest taka inicjatywa na kanale Karmel i Ty, który prowadzę. Teraz transmisja też jest na tym kanale, więc pozdrawiamy wszystkich, którzy też łączą się duchowo z nami. To tydzień temu, dokładnie w tym czasie, od północy trwała modlitwa w Poznaniu w sekretariacie Nowenny Pompejańskiej.
No i będąc tym duszpasterzem też apostolatu nowenny pompejańskiej w Polsce, tak się stało, że podjęliśmy z Markiem Wosiem, które tam razem z żoną Agnieszką dbają o sekretariat, wydają czasopismo Królowa Różańca Świętego, że zrobimy raz w miesiącu taką modlitwę o pokój na świecie i uwolnienie od wszelkiego zła o 24. Szczególnie, żeby też włączyła się Polonia zagraniczna, na przykład ze Stanów Zjednoczonych, bo oni mają chyba 6 godzin, tak, do tyłu gdzieś. To różnie tam 6, 5, w zależności od tych Stanów. No i oni mają wtedy wieczór, my mamy noc. Była modlitwa i potem też takie rozmowy telefoniczne i to tak gdzieś trwa około 2,5 godziny. No i zadzwonił pewien telefon, pewna kobieta, siostra w Chrystusie Panu, no i zaczęła mówić tak. Ja na początku zacząłem słuchać jej, ale w pewnym momencie przerwałem, zaraz wam powiem którym. A ona zaczęła tak. Wy, kapłani, zostawiliście nas w czasie pandemii. I zaczyna mówić na kapłanów. Kościoły pozamykaliście. Tak jakby nas wrzucał wszystkich do jednego worka. Wy, kapłani, zostawiliście nas. Wymienia potem kapłana, już nie chcę teraz wymieniać jego imienia, żeby nie robić sensacji, gdzie jest kapłanem nieposłusznym swojemu biskupowi, daje go za wzór, że to jest kapłan świątobliwy, no ale nieposłuszny, no to jak świątobliwy? To jest w ogóle pomieszanie z poplątanym. Ludzie kompletnie tego nie rozumieją, że wszystko musi być zakorzenione w Kościele Świętym, a nie poza Kościołem. Jeżeli taki człowiek nie słucha swojego biskupa, nie jest mu posłuszny, to od razu jest out. Jest sekta. No niestety, nie łudźmy się. Święci to mówili jasno, że jak ktoś nie jest posłuszny, to wkrada się diabeł i jest nieposłuszeństwo. To mówiła nasza święta Teresa od Jezusa. No i ona tam chwali tego kapłana, czyli tak, wszyscy kapłani B, a ten kapłan święty, a właśnie on nieposłuszny. No i teraz mówi, bo w Piśmie Świętym jest napisane, że Antychryst zasiądzie na tronie Piotrowym i ja mam być mu posłuszna? A ja mówię, gdzie to jest napisane? W Piśmie Świętym. Ale gdzie? Podaj, siostro, gdzie? I widzicie, do tego dochodzi. Ja wtedy już nie wytrzymałem i powiedziałem, że proszę takich rzeczy tu nie opowiadać, Bo to są bajki, niesprawdzone historie, które są z jakichś objawionek prywatnych wzięte, niezatwierdzonych przez Kościół. I w ten sposób człowiek nie żyje w posłuszeństwie. Taki człowiek ma wizję jakiegoś antychrysta na tronie papieskim i ona nie będzie posłuszna papieżowi, no to w ten sposób twój wybór. Do widzenia. Jeżeli nie chcesz, nie musisz być. Pamiętajcie, kochani, że nikt nikogo tu nie trzyma w Kościele. To jest twój wybór. Jeżeli nie chcesz być posłuszny Kościołowi, idź, bądź poza Kościołem, ale wtedy przegrywasz. Tylko będąc razem w tej wspólnocie, my mocą Jezusa zwyciężamy, a nie chcemy być posłuszni, nieposłuszni i mądrzejsi od Kościoła. Do czego to doszło dzisiaj? Dzisiaj jest kryzys właśnie autorytetów i ludzie dążą do takiego indywidualizmu. I my mamy z tym problem wszyscy jako katolicy. Nie potrafimy mieć autorytetów. Dla nas nie ma już autorytetu papieża, biskupa, bo wszyscy są opluci przez media, bo świat kreuje taką rzeczywistość, taki obraz kapłana, dlatego są kryzysy powołań, że nie ma młodych ludzi, żeby wstępować w szeregi kapłanów, bo są przecież opluwani, bo jest to pozycja niewygodna. Po co masz iść, być takim księdzem, który będzie opluwany? I dlatego pytanie, jak my, kochani, się odniesiemy do tego wszystkiego? Czy naprawdę zwyciężymy w Chrystusie, żyjąc w Kościele? Innego zwycięstwa dla nas nie ma. Więc trzymajmy się jako Polacy mocno Kościoła Świętego, który jest naszą matką, a te wszystkie proroctwa wypowiedziane przez świętych, przez mistyków, one się zrealizują. Tylko musimy być posłuszni Bogu w Kościele, nie poza Kościołem. Bo ten tekst, który ludzie mówią, że trzeba słuchać bardziej Boga niż ludzi, to ja już po prostu nie mogę, jak ktoś mi tak mówi i interpretuje źle Słowo Boże. Mówiąc, że trzeba słuchać Boga, a ludzi, czyli biskupów, nie będzie słuchać. No kochani, Bóg do ciebie przemawia i mówi, co masz robić? No nie. Ty masz w słowie tutaj, które jest w Kościele podawane. Pan Bóg tu przemawia przez biskupów, przez kapłanów i chce cię prowadzić. Skąd wiesz, że to Pan Bóg przemawia? I diabeł się przybiera za anioła światłości i ludzi zwodzi dobrymi radami. I zwodzi właśnie w taki sposób, żeby nie być posłusznym. I dlatego rozbija nas od środka, nie ma jedności i nie ma pokoju wtedy na świecie. Nie ma pokoju w Kościele. Dlatego Polacy mówią często, jak się spotyka, że dzisiaj Kościół jest podzielony w Polsce. Dlaczego? Właśnie dlatego. Się nie trzymamy razem. Nie ma autorytetów. I dlaczego nie ma? Musimy się nad tym też zastanowić.
I jeszcze słowa Augusta Hlonda, a jeżeli Bóg z nami, mówi nam tak: nie traćcie nadziei. Nie traćcie nadziei, lecz zwycięstwo, jeśli przyjdzie, będzie to zwycięstwo Najświętszej Maryi Panny. W tej walce, która się toczy między gromadą szatanów i Chrystusem, tych, którzy wierzą, że są wezwani, odwoła do nieba i będzie jak chce sam Bóg. Walczcie z ufnością pod opieką błogosławionej Maryi Dziewicy, pracujcie. Zwycięstwo wasze jest pewne. Niepokalana dopomoże wam do zwycięstwa. Maryja dopomoże. My mamy się trzymać bardzo mocno Maryi i rzeczywiście jako naród polski jesteśmy w tym względzie błogosławionym narodem, że mamy tak wielki szacunek do Matki Najświętszej i taką pobożność. I to mamy pielęgnować. I widać, ile osób się modli na różańcu, też turmy modlitwy. Nie ma naprawdę, jak nieraz się rozmawia z ludźmi za granicą Polski, to mówią, że naprawdę nie ma takich inicjatyw jak w Polsce. My musimy być wdzięczni za to, że tu są takie inicjatywy, że mamy takich kapłanów, że nam chce się modlić. I Pan Bóg zobaczy to na pewno. Tylko nie możemy popadać w jakieś takie stany lękowe, czy właśnie tracić nadziei, czy myśleć teraz, że a inni mają lepiej, my mamy gorzej, bo trzeba widzieć dobro, które jest tutaj, tu i teraz. Bóg wiele dobra czyni w naszym narodzie. Pytanie, czy widzisz to dobro, czy widzisz same zło? Czy widzisz same zło na przykład w Kościele? Bo tak często ludzie nieraz jak się rozmawia, to takie podejście jest. No to podejście widzenia zła, księża źli, tak? No, a nie widzisz księży dobrych do jasnej anielki. No taka prawda, no. Już tej kobiecie chciałem powiedzieć, ale już mówię, dobra. Już chciałem powiedzieć, zobacz, ja się poświęcam, jestem tutaj o północy i modlę się z wami. To tego nie zauważyła? Tylko ona krzyczy, kapłani, zostawiliście nas? To jest straszne, że Polacy mają tendencję do narzekania. Prawda czy nie? No tak. Narzekanie to jest po prostu numer jeden u nas. Dlatego my nie możemy jako katolicy narzekać. Nie możemy, tylko widzieć moc w Jezusie i to jest powód do radości i dumy. Jak żołnierz jest na polu walki, to musi być jakim żołnierzem? Właśnie dumnym ze swojego wodza, z tego prowadzenia, z tego, że idzie i walczy, a nie jakimś takim, takim, że ledwo idzie, prawda, i ledwo strzela. I marnie mu to wychodzi.
No dobra, żeby już nie przedłużać, to tylko na koniec jeszcze słowa Augusta Hlonda, które wypowiedział we Wrocławiu, czyli tutaj w tym mieście, w 1948 roku. Bo tej matki potrzebujemy, bo ta przyszłość idzie, a ta przyszłość będzie lepsza, bo wskrzeszana tą wszechmocą, którą Bóg w naszych czasach w ręce Matki Najświętszej składa. Ona tę wszechmoc wieczną dzierży w swym ręku. Ona kierunki nadawać będzie światu. Ona narody poprowadzi tą wszechmocą Bożą, której staje się na lata najbliższe szafarką. Niech w ojczyźnie naszej dopełnia się to szczególne misterium, którego znaczenie może jeszcze w pełni nie rozumiemy. Tej tajemnicy nie zdołamy przeniknąć. Są to tajemnice Boże. Przyjdą nowe czasy, wymagają nowych świateł i nowych mocy, a Bóg je da nam w swoim czasie. Bo jeżeli Bóg z nami, amen, alleluja.